Witajcie drodzy widzowie w kolejnym odcinku z serii moich światów i dzisiaj pokażę wam mój Elytra Challenge. Yy, I co? To jest taki mm, challenge, yy, takie wyzwanie, gdzie po prostu mm, yy, na tych mm, skrzydłach tych minecraftowych mm, elytrach, czy elytrze, nie wiem jak to, yy, jak to nazwać, yy, no po prostu się lata, yy, można szybować na tych skrzydłach. Yy, no i zaraz wam to pokażę. Yy, to proszę bardzo. Tu mamy taką mm, platformę startową. Yy, tam już widać, punkt kontrolny jest dwieście metrów i po prostu jest, yy, mierzyłem od punktu tego, tego ostatniego progu, yy, bo jest tam próg wybicia. Jeszcze są takie baseny, ale już nie będę tutaj e, spoilerował i wchodził w szczegóły. E, to co? Tutaj mamy taki ogromny napis. E, I czemu on tu jest, to zaraz wam objaśnię. Kiedy wszystko mm, się przelecimy, no i tutaj na koniec właśnie. Y, tutaj mamy działającą windę. Y, y, mogę wam y, później pokazać jeszcze, gdzieś może na końcu odcinka, y, jak zrobić taką windę. To bardzo prosty mechanizm i bardzo fajnie działa. Y, mamy informację, że wjeżdża się jedną minutę. Sam liczyłem, no mniej więcej właśnie minutę. Y, to co, <laughs> może od drugiej minuty zaczniemy. Dobra, yy, startujemy. Yy, no to co? Yy, yy, co tu mówić? No wjeżdżamy windą, yy, bo nie robiłem tutaj schodów ani drabiny, bo yy, to po prostu by zajęło za dużo czasu. Yy, no w sumie jeśli jestem na trybie kreatywnym, to mogę polecieć, ale wam po prostu pokażę. Yy, tak. Yy, tutaj widać ten napis. O, już dojeżdżamy. Yy, no i co, wjeżdżamy sobie windą. I naprawdę to bardzo fajnie działa i nas po prostu podnosi do góry. Dzięki systemowi tłoków, y, bloków szlamu i mm, detektorów. Y, no i co? O, wjechaliśmy na górę. Mamy taką barierkę zabezpieczającą. No i klikamy w przycisk, żeby po prostu nam ta winda zjechała na dół. Yy, to co? Yy, no to wchodzimy. O, tutaj mamy taki, mm, taki pokój, takie pomieszczenie. Yy, no tutaj mamy yy, ogólnie zasady gry. Yy, tutaj mamy opis gry. Yy, I tak. O, tutaj jeszcze jest mm, główka. Yy, główka mojego, yy, mojego skina, czyli mojej, yy, mojej skórki. Yy, yy, I jeśli ktoś nie wie, jak to zrobić, to są yy, jakieś tam poradniki, jak mm, wystarczy tam wpisać, że są jakieś, mm, yy, jak zrobić swoją główkę Minecraft, coś takiego. Yy, I po prostu mamy, jak wpiszemy daną komendę, tam chyba jakieś yy, coś tam skull owner, to po prostu będzie, mm, będziemy mieli, jak ja tutaj mam, yy, w ekwipunku mam tutaj mm, po prostu swoją głowę tego mojego gracza. No i po prostu tak tego wygląda i to ładnie chyba wygląda. <laughs> Nie wiem, mi się podoba. Yy, to co, tutaj jeszcze mamy mm, informacje, tutaj mamy miejsce startu i jak to ogółem wygląda. Tutaj mamy takie ładne baseny, no i kiedy po prostu mm, jak wystartujemy, yy, to żeby jak się nie uda, to żeby nie spaść i się nie zabić, tylko mamy takie kontrolne baseny, że o, nie zdążyłem, no to wpadam, albo do tego drugiego. No mamy takie drabinki i po prostu przechodzimy sobie po schodkach. I tutaj mamy kulturalne przejście znowu na start. Yy, no tu mamy taki próg, taki ostatni. Yy, tutaj mamy już pierwszy, mm, pierwszy punkt kontrolny, czyli dwieście metrów. Yy, nie pamiętam, od czego to liczyłem, czy od tego progu liczyłem, czy od tego progu. Yy, nie wiem właśnie, ale chyba coś mniej więcej powinno tak być, bo liczyłem, yy, liczyłem tymi, yy, yy, jak one się nazywają? O, tych, tymi współrzędnymi. Tutaj mamy w rogu X, Y, Z. E, tutaj po lewej stronie mamy taki, że X, Y, Z, później blok, chunk. To tutaj mamy pozycję po prostu yy, względem o. Jesteśmy na wysokości stu metrów, ale tutaj jest w wersji jeden dziewiętnaście cztery. One trochę są, jak jestem na płaskim świecie, to tam mamy już bedrock, czyli koniec jakby świata i od tego się po prostu liczy. Nie, nie, nie od tego się liczy. Jakoś tam się liczyło, chyba dwadzieścia dwa metry były nad ziemią, dopiero było zero. Czyli było na minusie, na powierzchni. Tak. No to co? To włączamy już sobie tryb survivalowy, czyli wpisujemy game mode. No tutaj nam podpowiada. I wybieramy sobie survival, czyli tryb przetrwania. Yy, no i tak. Yy, teraz już nie możemy latać, możemy tylko skakać. No mamy elytrę. Yy, zapomniałem się przy-, przełączyć na polski, ale już to chyba jest mniej istotne. No to co? No to zaczynamy. Uwaga, startujemy. Dobra. O, i wystartowaliśmy. Mamy, o, są takie dźwięki. Mm. Latanie po prostu szybujemy. Żeby nabrać prędkości, no to trzeba niżej. No i wyżej, niżej i po prostu trzeba wylądować. O, tutaj mamy już połowę. Mamy sześćset metrów. Tu na kolorowo mamy. Tu mamy osiemset metrów. Yy, tak. Tutaj już się robi ciężko. Ale dolecimy, ale dolecimy. Yy, jeden raz mi się nie udało. Ło, aż tak daleko. Ja cię kręcę. Yy, no można sobie po prostu bić mm, rekordy. Yy, ostatnio ja gdzieś chyba tu, tam wylądowałem, a teraz tu nieźle mi wyszło. Yy, no tak, tutaj mamy taką metę. Yy, tutaj mamy takie przejście. Yy, no i mamy objaśnienie, gratulacje. Yy, I tak to nam się ładnie prezentuje. Sobie zmienimy na y, Creative. No i teraz możemy latać. Yy, no i tak to nam się ładnie prezentuje meta, złoto, zwycięstwo. Yy, no i fajnie, to, to tak nam się prezentuje. I musimy po prostu, yy, planowałem, żebym, yy, nie wpadłem wcześniej na pomysł, żeby zrobić tutaj taką mm, kolejkę mm, torową, że możemy się wagonikiem po prostu przejechać, yy, przejechać się tutaj, yy, zamiast zmieniać tryb, później yy, po prostu lecieć. Że tutaj by była kolejka i tutaj właśnie tą windą wjechać. O.
Tutaj mamy dwieście i właśnie pokażę wam, o co chodzi, że tutaj mamy ten ogromny napis winda. I on pokazuje, żeby po prostu, że tutaj mamy windę, pokazuje, że skręcić w lewo. O. I tutaj mamy windę. No i tak to nam się ładnie prezentuje. E, no to co, jeszcze możemy skoczyć jeszcze jeden raz. E, ale teraz już bez pokazywania. E, tak. E, już tego objaśnienia, bo tutaj wszystko już widzieliście. Dobra. E, to znowu startujemy. E, survival. E, Okej, dobra. Startujemy. No i dobra. Wow! Widzieliście to? Nieźle. Nie było, bym rąbnął i bym się... Wyleciałbym. I bym się zabił. Ale chociażbym chyba szybą, więc tak to. No, mamy sześćset metrów. O, już trochę gorzej teraz. Yy, trochę niżej chyba, wydaje mi się. Tam trochę trzeba wyżej. Nie przelecimy. O właśnie, trzeba tutaj mieć szczęście. A, dobra. Dobra, wylądujemy. Dobra, wylądowaliśmy progiem. No i ładnie. No i znowu trzeba lecieć, prawda? No to tysiąc metrów, prawda? W Minecrafcie to tysiąc metrów to jest kawał drogi. Yy, no dobra, to <laughs> zmieniamy znowu tryb na Creative. Dobra. Yy, polecimy szybko jeszcze, mm, to powiem, że mogę wam pokazać tą windę. <clears throat> Yy, no i co, właśnie mamy tutaj takie kolorowe sześćset, osiemset napisy. Tu mamy pięćset metrów, taką połowę. Yy, później mamy pomarańczową czterysta. Yy, zrobiłem po prostu z bloku wełny yy, te progi. Yy, no, yy, no i tak to wygląda. Po prostu yy, te progi jako yy, odległość, jaką pokonaliśmy, prawda? No i tak to nam się ładnie prezentuje. Yy, jeszcze wam pokażę, jak ta winda w ogóle jest zbudowana. Yy, to tak, mamy tutaj mm, Yy, mamy tutaj, yy, o, mamy tutaj slime bloki. Mamy jeszcze, no niestety tutaj zniszczę. Przepraszam. O. I tak to nam się prezentuje cała mm, winda oto, oto. Jeszcze mm, z tymi blokami żelaza. Yy, I jak to zrobić? Tutaj mamy, mm, mamy detektor. Yy, o takie coś. Yy, I tutaj kładziemy później mm, blok szlamu. Yy, jakby ktoś nie wiedział, to po prostu to jest taki klejący blok, który nam skleja, yy, skleja te wszystkie bloki. Yy, one są przyczepione. I też są tutaj bloki z obsydianu, żeby po prostu, yy, bo te yy, bloki mogą pociągnąć yy, obok z drugiej strony, a obsydian yy, nie działa na obsydian i po prostu go nie rusza. Bo tak to byśmy mieli, że za każdym razem by nam tutaj łapało to wszystko i wywalało jeszcze sto dwadzieścia dwa metry w górę ten cały tutaj, tą całą ścianę, jeszcze tą ścianę, by całą tą windę wywalało. Yy, no i tak. <laughs> Yy, tutaj mamy mm, tłoki, tak poustawiane. Później robimy tak, yy, dwa slime bloki. Później mamy yy, tłok, tutaj też dwa i tutaj mamy yy, po prostu z drugiej strony odwrotnie yy, ten, yy, ten detektor. I tutaj jak to jest budowane? Tutaj mamy przycisk yy, i on jest połączony tutaj z klapą na dole. O, tutaj mamy klapę, tam jest zasłonięte, jest yy, podłączone redstone'em i tutaj mamy przycisk. Yy, jak naciśniemy, to ten mm, detektor tak działa, że jak klapa się przesunie, on wykrywa każdą mm, zmianę, to po prostu on się, jest tak konstrukcja zbudowana, że przekazuje po prostu tłokom i one na zmianę tutaj dwa się ruszają, później dojeżdża jeden. Yy, no i tak to właśnie wygląda. O. I tutaj są połączone te tłoczki. O. No i tutaj też właśnie o to wygląda. Właśnie o tak. Yy, dobra, zreperujemy to sobie. Yy, I dobra. A może to już później naprawię. Yy, żeby po prostu yy, was nie znudzić. No to nam wjeżdża ładnie winda. Tak to właśnie wygląda z dołu. Yy, a u góry jest taki sam mechanizm, czyli żeby winda mm, zjechała, yy, to mamy przycisk i ta klapa po prostu jest podłączona do tego przycisku. I jak ten detektor na górze zobaczy zmianę klapy, to po prostu zmienia kierunek i winda jedzie w dół. I tak to właśnie nam ładnie to działa. No. I wjechała w górę. Proszę bardzo. Do widzenia. O, wykrył zmianę i pojechał. No, i tak to właśnie nam się ładnie prezentuje. No i co tu więcej mówić? Yy, Chyba już niczego nie przegapiłem. To co? To bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Yy, I jeszcze będzie chyba kilka odcinków jeszcze z tej serii, ale już powoli kończymy. I zaczynamy yy, serię z yy, tymi modami yy, w wersji yy, jeden kropka dwanaście kropka dwa. No dobrze. O, tutaj widać, ta winda zjeżdża. No, to jeszcze raz bardzo dziękuję za oglądanie i zapraszam na kolejny odcinek serii Moich Światów. Do zobaczenia.